Termin oddania obiektu do użytku zmieniany był już czterokrotnie. Pierwotnie stadion miał służyć jako centrum treningowe podczas Euro 2012. Obiekt nadal jest w budowie, ale jak mówi wiceprezydent Mirosława Dzika, finalizacja inwestycji zbliża się wielkimi krokami.
Kopać będziemy w tym roku. Z tym, że jak szybko, to trudno mi w tej chwili powiedzieć. Do końca maja wykonawca ma zakończyć pracę. Zobaczymy, przyglądamy się. Mam tutaj informację od pracowników, którzy biorą udział w radach budowy, że w tej chwili około dwutygodniowe jest opóźnienie. Trudno mi powiedzieć, czy wykonawca nadrobi to opóźnienie, czy nie.
Podczas wizytacji radni Komisji Sportu, Turystyki i Zdrowia oraz Komisji Rozwoju zapoznali się z postępem prac na budowanym obiekcie. Gotowa jest płyta boiska, bieżnie i urządzenia do organizacji zawodów lekkoatletycznych. W oczach pięknieje trybuna.
Pod względem infrastruktury sportowej no, wygląda to okazale. Mamy w końcu równą profesjonalną nawierzchnię, jak również bieżnię. Bieżnię wraz z infrastrukturą do innych dyscyplin lekkoatletycznych. Na tą chwilę trwają prace wykończeniowe przy trybunie głównej. One potrwają do końca maja.
Na budowie obecni byli także przedstawiciele wykonawcy oraz kierownik budowy, który zapewnił, że wszystkie pozostałe roboty zostaną zakończone do 30 maja.
Przystępujemy do robienia ogrzewania podłogowego, czyli posadzek. Tynki kończymy, instalacja elektryczna jest gotowa, robimy wentylację i te inne, i wentylację i całe oprzyrządowanie tego. Zima była wyjątkowo długa i uciążliwa, więc zrobimy wszystko, żeby to nadrobić i staramy się nadrabiać, jak możemy te zaległości, ale dla nas termin 30 maj jest terminem ostatecznym.
Po zakończeniu wszystkich prac zarządzanie obiektem przejmie spółka Termy Cieplickie. W planach drugiego etapu jest budowa pozostałej części trybun oraz bocznego boiska ze sztuczną nawierzchnią, który wycenia się na 10 milionów złotych.
Spółka przejęła obiekt hali sportowej i budynek administracyjno-biurowy, natomiast teren, który dzisiaj jest przedmiotem wizyty, jest to teren budowanego jeszcze stadionu. Spółka będzie zarządzała tym obiektem jako operator stadionu, ale po zakończeniu prac budowlanych.
Pierwsza część inwestycji pochłonie 16 milionów złotych, z czego niemal 40% to dofinansowanie z Regionalnego Programu Operacyjnego Unii Europejskiej.